Chciałbym, żebyśmy w tym dniu nie tylko pamiętali o zakończeniu roku szkolnego, ale także o tych, którzy już po raz ostatni są w naszych murach, czyli o trzecich klasach zasadniczej szkoły zawodowej. Kończycie szkołę, jesteście absolwentami dwójki. Świat stoi dla was otworem. Czekają na was miejsca pracy, także życzę wam, żebyście byli dobrymi fachowcami, żebyście dalej się kształcili, zdobywali doświadczenie. No i życzę wam wszystkiego dobrego w życiu prywatnym.
Jakie plany na wakacje?
Na pewno jakiś wyjazd gdzieś za granicę, myślę nad Majorką i Maltą i możliwe, że jakaś objazdówka po Polsce.
Jak oceniasz szkołę po tych 2 latach?
Jestem bardzo zadowolony, nawet nie wiedziałem, że będzie tak fajnie, jak jest i mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej.
Już za chwilę zabrzmi wakacyjny dzwonek, a przed Wami, drodzy uczniowie, wyczekiwany i wymarzony odpoczynek. Za sobą macie 10 miesięcy ciężkiej pracy, podczas której staraliście się osiągnąć jak najlepsze wyniki. Zapewne nie zawsze było łatwo. Niejednokrotnie ta praca wymagała wysiłku i wytrwałości w osiągnięciu zamierzonego celu. Wszystkim Państwu, uczniom, gronu pedagogicznemu, pracownikom obsługi dziękuję za ofiarną pracę. Życzę bezpieczne oraz mile spędzonych wakacji, które pozwolą zregenerować siły do kolejnych edukacyjnych wyzwań.
Ja jadę na początek na obóz konny, potem jadę do mojej babci na 2 tygodnie, potem jadę nad Morze Bałtyckie.
Ja będę pewnie u babci spędzała czas i będę w stajni na koniach i też będę na obozie.
Jadę do Chorwacji i na obóz angielskiego.
Ja pojadę do babci, do kuzynki, no i może z tatą w trasę.
Ten rok rozpoczęliśmy dość szczególnie. Rozpoczęliśmy spotkanie z małą dziewczynką Waszki i z Kropką. I tym spotkaniem chcieliśmy pokazać, że każdy z Was może mieć sukces, że każdy z Was jest ważną kropką w naszej szkole. To tą kropkę, tą dziewczynkę poprowadziła mądra nauczycielka. Dzięki niej ta dziewczynka uwierzyła w siebie, odkryła sobie talent i odwagę. I myślę, że w tym roku nasi uczniowie kropkami różnej wielkości zaznaczali swoją obecność w szkole na mapie powiatu, na mapie województwa, a także na mapie kraju. Wakacje w szkole podstawowej nr 4 w Jarocinie uważamy za